Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj przyjrzymy się szczegółowo zestawowi 10267. Jest to oczywiście zestaw na 2019 rok z serii Winter Village. Zapraszam do oglądania. A więc zaczniemy sobie od omówienia frontu pudełka. Naprawdę prześwietnie prezentujący się domek piernika. Naprawdę bardzo mi się podoba i jest według mnie lepszy niż tegoroczny, czyli w 2020 roku ten domek elfów. Tu mi się bardzo podoba ten klimat, to, że ten domek aż tak nawet smacznie wygląda, te wszystkie lentylki, czy też jakieś różne słodkości naprawdę wyglądają zachęcająco. Kolejny świecący klocek, także super. Linia oczywiście Creator Expert jeszcze z logiem. 1477 elementów. Tutaj mamy spis elementów, tak jak to w Creator Expert bywa. I pani piernikowa w skali 1:1. I tył opakowania. Scenki, jak piernikowe ludki sobie tutaj spędzają święta. Super te skarpety, kominek, zdjęcie rodzinne. Tutaj oczywiście jest ten klocek przedstawiony, że możemy sobie zaświecić kominek. Super tył, wata cukrowa. Dużo naprawdę słodkości, jestem pod wrażeniem tego zestawu. A więc wydaje mi się, że możemy sobie zacząć go otwierać. I minus taki trochę, nie wiem, czy to u Was też tak wyglądało, ale u mnie, jak widzicie, nie ma plomb, tylko trzeba sobie zestaw naciąć. Co prawda to nie problem, bo jeżeli nacinamy, to też to ładnie wygląda. Gorzej, jeżeli byśmy tutaj paluchy tkali, czego nie preferuję, otwierając zestawy Lego, jak już pewnie zauważyliście na moim kanale. No i uchylamy. Ogólnie zestaw, taka śmieszna sytuacja. Zamówiłem sobie, a raczej dostałem na święta rok temu i tylko że opóźnienia były w Lego Shopie i dostałem go tak naprawdę w lutym i potem jakoś tak nie widziałem sensu go składania, także tak wyszło, że na te święta sobie go po prostu złożę. No i super, naprawdę podoba mi się bardzo pusty karton. Te elementy już teraz na mnie zrobiły ogromne wrażenie, bo jak widzę tą cukierkowość tych wszystkich klocków, to jestem po prostu pod pełnym wrażeniem. Zobaczcie, super elementy takie białe, brąz ciemny i takie różnych kolorów, tak jak to słodycze. Worków tu mamy dość sporo nawet, bo zobaczcie, to takie malutkie, Zobaczcie, trójeczka, dwójeczka, tutaj mamy 4, piąty, szósty, siódmy, o dwie główki właśnie pierników. I teraz nawet nie wiem, pogubiłem się w liczeniu, ale to jest chyba ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Mogłem się pomylić, bo naprawdę straciłem rachubę w liczeniu. Płytka 16 na 16, o ile się nie mylę, tak mi się wydaje. Biała, super też. I zobaczcie, instrukcja, garaż na rogu, reklamowany. Prędzej czy później też się na pewno ukaże na moim kanale. Naklejki, co ciekawe, tylko 3 naklejki, także super. A naklejki są, że tak powiem, niezbędne, no bo co prawda mogłyby to być nadruki, ale jednak naklejając akurat te naklejki mamy pełny fan z tego zestawu, no bo jakby ten zestaw wyglądał bez nienaklejonego zdjęcia rodziny pierników? No moim zdaniem na pewno o wiele słabiej. No i co ciekawe, mamy, już Wam pokazuję, dwie instrukcje, zobaczcie. Taką malutką, poręczną i w niej od razu przejście do budowy, tak jak w tych zwykłych zestawach bez żadnych licencji. I tu mamy chyba do zbudowania tylko te takie popierdółki dookoła domu, a raczej chatki. A tu mamy taką bardziej w pionie instrukcję, już taką porządną. Papier też jest w czuciu o wiele lepszy. Też te takie okienka cukierkowe, super, z takimi brokatami, zobaczcie. Pięknie się to prezentuje. Już nie mogę doczekać, jak sobie to złożę. Tym bardziej, że już klimat świąteczny powoli czuć. Oczywiście wy tą recenzję otrzymacie w święta jakoś, w okresie świątecznym. Ja jeszcze to składam przed Wigilią. Zobaczcie. Spis elementów. Pierwsza strona, druga strona, no i trzecia strona. I oczywiście ta reklama garażu na rogu, czy tam warsztatu na rogu. Zobaczcie, naklejki, super. To zdjęcie na górze, tutaj chyba wycieraczka, a tutaj mamy jakiś, chyba na tym właśnie znaku, na tej lasce cukierkowej, o, Candy Lane, napis. Także ja już nie mogę doczekać, ile to co składać i zaraz się widzimy po raz kolejny ze złożonym zestawem na moim recenzenckim stole.
Jak mogliście zauważyć na poprzednich scenach, pokazałem Wam kilka scenek, jak sobie układam właśnie ten domek z piernika, takich ciekawszych, żebyście też widzieli, jakie to jest, że tak powiem, satysfakcjonujące i fajne. Oczywiście każdy to wie, no bo skoro Lego się interesuje, to pewnie wie, jak dużo radości daje układanie klocków, no ale nie o tym. Dzisiaj sobie tak nietypowo zrobimy, że najpierw te pierwsze, te takie mniejsze właśnie, bardziej konstrukcje omówimy na początek, a potem przejdziemy do samej chatki. Także tutaj na stole właśnie są takie pomniejsze konstrukcje, które otaczają całą chatkę wraz z minifigurkami. Mamy tutaj choinkę, pod którą są prezenty. No i te prezenty może najpierw omówmy. One są takie podstawowe prezenty, tak naprawdę niczym się nie wyróżniające. Tutaj mamy jakiegoś precelka, a tak taki zlepek elementów. Tutaj też, zobaczcie, to serduszko fajne w sumie, bo taki tile nie dość często występujący, przynajmniej w regularnych zestawach, bo pewnie w Friends albo innych seriach dla dziewczynek jest ich więcej. Tu taki trochę prezent na siłę moim zdaniem. Też mamy taki prezent serduszko, on akurat moim zdaniem jest fajny, ponieważ dostajemy tutaj taki element w kształcie serca. O, to jest jeden element, super, mi się to podoba. No i tutaj coś na wzór takiej małej ciężarówki, czy też jakiejś cysterny, coś w tym stylu. Tutaj fajne te wrotki zastosowane po raz kolejny. Tutaj choinka niczym moim zdaniem nie ma się co zachwycać tą choinką. Jedynie na co warto zwrócić uwagę, to jest ta gwiazda, ponieważ z tego co kojarzę, takich elementów jeszcze w mojej kolekcji nie miałem. I teraz, żeby wam ten element pokazać, to jest po prostu coś takiego na... Mi się wydaje, że to było w Elves, występowało takiej serii dla dziewczynek. To były chyba takie właśnie klejnoty do zbierania i nie wiem, czy one były nadrukowane, czy nie, bo szczerze powiedziawszy w tym nie siedziałem nigdy. Tutaj też coś na wzór prezentu, taki oto lokomotywa z wagonem oczywiście. No, trochę moim zdaniem przerośnięta, też tutaj to mogłoby być trochę niżej, chociaż nie wiem, czy to by się w ogóle tak dało zrobić, dlatego mówię, że nie podoba mi się zbytnio ta konstrukcja.
Konik na biegunach to akurat fajne, bo możemy sobie naprawdę nim pobujać. Zobaczcie, może się tak o ruszać i jest tutaj też miejsce dla tego bobaska, którego zaraz omówimy sobie przy okazji wózka. O, zobaczcie, i może sobie tak się oto bujać. No spoko, funkcja niby, ale ogólnie konstrukcja moim zdaniem na plus. Fajna akurat pomysł mieli. Tutaj mamy wózek właśnie. Fajnie, że mamy tutaj te ciasteczka na kołach. Super, też tutaj coś na wzór czekolady Lego, taka sztabka. Wózek fajny, taki trochę mi przypomina ten wózek właśnie z recenzji z placu zgromadzeń, którego odnośnik macie tutaj. No i to dziecko piernikowe jakoś mi tak nie podpasowało, bo to jest tylko nadruk na tilu 1 na 2. Jakoś tak moim zdaniem mogli się pokusić, ale super by było naprawdę, bym się tak cieszył, jakby zrobili w tym moldzie dzieciątka Lego właśnie takiego piernikowego ludka, chociaż mogłoby to komicznie wyglądać, ale na pewno lepiej niż taki oto płaski nadruk na tilu, no bo zobaczcie, tak to naprawdę to moim zdaniem prezentuje się fatalnie. Nie wiem, napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Tak jak samo jak dziecko moim zdaniem mi się nie podoba, tak piernikowe ludki naprawdę są świetne, ale jeszcze przed tym sobie, o, pani piernikowa się przewróciła, dobra. Tutaj mamy coś takiego na wzór odśnieżarki. Tutaj wylatuje sobie śnieg. Tutaj mamy też te tile z nadrukami cukierków, kółka. Tutaj się tryby kręcą, że niby coś pochłania właśnie śnieg i tutaj wylatuje. Kilka takich kolorowych guziczków. Super. Moim zdaniem ta konstrukcja naprawdę fajna. Fajnie się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście pana piernikowego, jeżeli to tak mogę nazwać. Po prostu piernik. Fajne ma wąsy nadrukowane. Torsy, z tego co widzę, w dwóch figurkach są identyczne. No w sumie nic moim zdaniem to nie przeszkadza. Ciągle mi się ta pani piernikowa przewraca, no zobaczcie. Tutaj fajnie ma taki oto w kolorze brązowym, może jest przeplatany czekoladą czy czymś w tym stylu. Tutaj z tyłu też nadruk identyczny, tak samo jak u tej figurki. Na nóżkach nie ma niestety nadruków, także prosta figurka, ale naprawdę nadruk na tym oto moldzie cieszy. Ogólnie pierwszy piernikowy ludek się pojawił w serii 11 minifigurek, tam był taki właśnie z kubkiem czerwonym, też z nadrukiem. Ten piernik, też go mam. Może nawet go tutaj wam gdzieś wkleję.
No i tutaj mamy też oczywiście panią piernikową. Fajna ta spódniczka nadrukowana, taka polukrowana. Tutaj za to mamy coś na wzór jakiejś może pianki czy coś w tym stylu w kolorze różowym. Fajne też, fajnie, że nadrukowano jakby specjalne do niej nadruk na twarzyczkę, taka fajna szminka. Tors ten sam, jak mówiłem. I ta buteleczka też ładnie tutaj pasuje, taka cukierkowa i fajna, bo ona najczęściej właśnie występowała w tych seriach Friends i po prostu nawet nie wiem, czy taką miałem już w swojej kolekcji. Taka nawet mi się kojarzy, że na przykład do jakichś karmienia cielaczków tam była chyba używana, czy coś w tym stylu, ale ogólnie figurka naprawdę, figurki mi się bardzo podobają, tylko tak jak mówię, ten bobasek mógłby zostać bardziej dopracowany, bo naprawdę no, wygląda to bardzo śmiesznie, kiedy to tak sobie tutaj oto położymy. No i mamy figurki omówione i wszystko takie poboczne części też. Także przechodzimy do chatki. I pewnie się zastanawiacie, czemu jest tak ciemno. Ano dlatego, że sobie tutaj przerobiłem tą chatkę w taki sposób z oświetleniem, które bądź co bądź było dość tanie, bo kupiłem takie oświetlenie za dosłownie 5 zł w jednym ze sklepów z oświetleniem i zobaczcie, jak to się prezentuje, tym bardziej jak jeszcze tutaj dokładamy tą funkcję bawialną z kominkiem od tyłu. Ogólnie powiem wam tylko tyle, że w realnym życiu to się o wiele lepiej prezentuje, bo na kamerze to tak trochę rozmywa. No ale od tyłu to o wiele gorzej wygląda już niestety, bo to jest tych światełek normalnie moc. Ale teraz przedstawię wam ten zestaw bez tego, bo to jest tylko moja kreacja, także sobie je zdejmę, a później jeszcze na czas świąt założę. Także zapalam światło i lecimy już do tej zwykłej chatki. Chatka w normalnej wersji tak oto się prezentuje. Ogólnie bardzo ładnie wygląda. Co prawda jak się ją podniesie, to dość sporo waży jak na taki malutki, znaczy no nie jest to mały zestaw, ale to też nie jest jakiś taki kolos, jak na przykład plac zgromadzeń. Ale proszę bardzo, tutaj mamy taką funkcję, która jest w sumie jedyną chyba funkcją bawialną w tym zestawie. Naciskamy sobie tutaj ten taki dymek i tutaj nam kominek świeci. Z tyłu tak samo będzie, ale to potem Wam pokażę. Tutaj mamy takie właśnie laski cukrowe i napis Candy Lane, czyli to jest po prostu chyba właśnie laska cukrowa, tylko że w języku angielskim.
Tu mamy taki fajny, nie nadrukowany, tylko właśnie naklejka. Jest to tile 2x4 z napisem Home Sweet Home. Też bardzo fajny akcent i tak naprawdę to jest naprawdę słodki dom, <laughs> więc fajnie tutaj pasuje, fajne lampki. Tutaj też takie cukierkowe właśnie laseczki po bokach, jakiś tutaj wieniec. Bardzo mi się podobają te tutaj lentylki jakby na dachu, a raczej na boku dachu właśnie tego domku z piernika. Bardzo też fajnie to wygląda, te okienka takie bardzo lukierkowe, a raczej takie cukierkowe i z brokatem w środku. Bardzo mi się to podoba. Tutaj jeszcze więcej tych okienek i jeszcze więcej tych takich właśnie zdobień. Komin taki trochę właśnie z cegły, kilka takich jakichś urobień typu takich bardziej, nie wiem czy to jest drewno, czy taka właśnie bardziej skała w kolorze ciemnobrązowym. Siekierka, fajnie, że tutaj mamy też kilka palików do rozpalenia w kominku. Drzwiczki oczywiście zielone i otwierane. Tak samo z tej strony. O, proszę bardzo. Tutaj stolik nieco ośnieżony. Pierniki sobie mogą tutaj zasiąść, chociaż jeszcze tego nie testowałem, także zrobię to tutaj. No i tak jak myślałem, że oni tam nóg niestety nie wcisną, a więc muszą tak siedzieć, co jest trochę dziwne, bo tak na poziomie stołu muszą mieć stopy, co jest moim zdaniem trochę nierealistyczne, no ale już trudno. Jakoś takie małe to siedzonka, bo zobaczcie, tu jest tylko tile 1 na 2 narzucony i jakoś tak słabo to moim zdaniem obmyślono. Jeszcze więcej, właśnie ten pattern mi się najbardziej podoba właśnie w tej chatce, bo tak jak od przodu patrzymy, to nie ma jakoś takiej ogromnej magii, ale jak tak sobie pod kątem to ustawimy, to zobaczcie, naprawdę ten dach robi piorunujące wrażenie moim zdaniem. Od boku chatka się prezentuje w taki oto sposób. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to tak naprawdę jest to, że nie podobają mi się na przykład tutaj taka luka, o widzicie? Pomiędzy tym dachem a tu widać tutaj pina technikowego. No to mi nie odpowiada, zobaczcie. Tutaj jest po prostu wyrwa, zamiast tutaj po prostu pociągnąć do dachu, chociaż byłoby to trudne, no ale nie podoba mi się to po prostu. Tak samo tutaj jest dość wielka dziura, no ale ona już nie jest aż tak bardzo zauważalna jak tu właśnie ta ogromna wyrwa. No zobaczcie sami. I od tyłu najwięcej się dzieje tak naprawdę. Drzwiczki sobie domknijmy, żeby ziąb nie wleciał.
Tutaj mamy takie coś na styl wieszaczków. To chyba było nawet jako amunicja, jeżeli dobrze pamiętam, Arona z Nexo Knights. On miał chyba właśnie taką amunicję w kolorze takim transparentno-pomarańczowym. Tutaj mamy kuchenkę. Super naprawdę to wygląda. Piec, szufladki zakończone właśnie tymi ciasteczkami. Fajne płytki takie kolorowe, biało-turkusowe. Podobają mi się też tutaj te wykończenia w takiej postaci ślimaków. Też te nadrukowane tile 1 na 1 okrągłe też mi się bardzo podobają, ale to zdjęcie tutaj piernikowych ludków ukradło moje serce na dobre, bo naprawdę, no zobaczcie, ma tu swój klimat. Na dole mamy kominek, dwie skarpety takie świąteczne i zobaczcie, nacisnę teraz ten nie płomyczek, tylko oczywiście dymek i też się pali. Także super, że jest z dwóch stron widoczne. Szufladka, jeszcze więcej takich nadrukowanych tili, kolejne ciasteczko, fotel wyściełany czekoladą, jeżeli to tak mogę nazwać. Płytki w kolorze tan i dark, nie tan, przepraszam, tylko dark tan i oczywiście dark green. Na piętrze mamy tutaj toaletę i fajny też smaczek taki. Tutaj Wam wyjmę zaraz, albo pokażę na zdjęciu może w tym momencie. Właśnie tak jak mogliście zauważyć, jest tam w środku wanna z czekoladą, także można zrobić sobie czekoladową kąpiel, co jest moim zdaniem super. Tu w tych czasach już mieliśmy kubkę Lego, tą brązową, także zaraz po jedną pójdę i Wam pokażę, jak to by wyglądało z kubką. No i sami zobaczcie, czy to nie wygląda lepiej. No zobaczcie, no odpinamy sobie i w toalecie mamy taką oto niespodziankę. No moim zdaniem jeden element, a tak wiele by zmienił, chociaż może Lego wzorowało się, żeby to jednak tak nie wyglądało aż, bo trochę to jest jednak może być odrażające. No ale zostawmy to, zostawiam to też Wam w komentarzach pod filmem. Tutaj dwa ręczniczki, jeden w kolorze zielonym i drugi w kolorze czerwonym. Co tu mamy dalej? Łóżko też właśnie takie jakby piankowe i wyściełane znowu, tutaj w tym przypadku białą czekoladą. Tutaj mamy coś na wzór takiej lampki i fajny klosz. I tutaj mamy właśnie watę cukrową, naprawdę super.
Ogólnie w tym zestawie, który też składam i dostałem na święta, też będzie wata cukrowa, także już się nie mogę doczekać, aż wam go pokażę, ale to już będzie w nowym roku. Też trochę zmienię jakby postać filmów, ale to wszystko mam nadzieję, że wam powiem niedługo. I też super tutaj właśnie zaplanowali ten oto to łóżeczko dla tutaj dziecka pana Piernika i pani Piernikowej. Sami zobaczcie, jest go tutaj trudno wsadzić, ale jak już jest w środku, to naprawdę to słodko wygląda, że tak to ujmę. No i ogólnie tutaj jest też takie coś, że zobaczcie, jakbyśmy sobie to wyjęli, tą oto część, to to już nam opada, nie? A więc taką malutką ściankę tutaj zastosowano, żeby to w miarę było statyczne właśnie nam i żeby nic się z tym złego nie działo. Ogólnie możecie napisać, co sądzicie o tym wnętrzu, mi się bardzo podoba, tym bardziej jeszcze wam pokażę, jakbyśmy sobie tutaj dali pierniki, to zobaczcie tutaj, że niby mama sobie karmi swojego małego synka, czy też córeczkę, ale raczej jest to synek, a tutaj pan piernikowy idzie sobie w stronę fotela, czy też robi coś w kuchni. Naprawdę fajne, tutaj można sobie scenki odgrywać. Na pewno z piernikami to wygląda o wiele bardziej, że tak powiem, przyjaźnie dla oka. No i jeszcze z tej strony wam pokażę, tak obrócę go z grubsza. Naprawdę zestaw, wydaje mi się, że teraz ogólnie zauważyłem, że na Allegro szaleją z cenami, jak nie wiem. Ja kupiłem go akurat na Lego Shopie po cenie katalogowej i w sumie nawet się cieszę, bo przynajmniej już go miałem i nie musiałem się o niego martwić, że by on wyszedł z produkcji czy coś w tym stylu. Naprawdę zestaw godny polecenia. Podobają mi się te elementy takie właśnie w kolorze pierników, też właśnie jakby łączenia takie lukrem, zobaczcie tutaj wszystko metodą snot też pobudowane. Naprawdę zestaw moim zdaniem godny zatrzymania oka i godny rozważenia zakupu. Także napiszcie, co o nim sądzicie. Ja tu jeszcze kilka takich dodatków poddaję po bokach, żeby to wyglądało tak, jak to powinno wyglądać w oryginale. No i mówię, napiszcie, co sądzicie. Ja mówię już, że dosłownie jakoś, może nie na dniach, ale na pewno w najbliższym czasie na kanale ujawi się, pokaże się tak naprawdę recenzja ogromnego zestawu, także radzę czekać, bo na pewno się nie zawiedziecie. No i co? To było chyba na tyle w tym filmie. Zachęcam do oglądania innych moich filmów oraz jeżeli filmik Wam się spodobał, to do zostawienia lajka oraz subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć!